Dzień dobry z rana. My już po śniadaniu. W sumie to nie ma co filmować, no ale były jakieś chlebki od nich, serek, <clears throat> herbata, co tam jeszcze, pomidorki. Można sobie było coś tam zjeść. Generalnie no to spaliśmy na takim czymś, na podłodze tutaj. Robione z takich jakichś, jak to się nazywa? No, taki mieli taki jak narożnik, coś takiego do siedzenia, tylko że na podłodze. Nie wiem, czy to jest jakaś salka, że oni się tutaj spotykają, coś tam ze sobą imprezują, czy nie wiem, co tutaj wyprawiają. No, generalnie to ugościli, myślę, że nas bardzo fajnie. Kwestia też tego, czy nie wiem, czy był błąd w nawigacji, czy nie wiem dokładnie w czym. W każdym razie była wczoraj godzina chyba 10, już nam się nie chciało wracać tam do Petry z powrotem, bo jesteśmy od Petry chyba z 25 km. Znowu szukać jakiegoś tam hotelu, bo on powiedział, że ten może anulować. No, ale już tutaj nas przyjęli. No to co, przynajmniej były jakieś tam przygody. A teraz uciekamy nad Morze Martwe, ale najpierw do kanionu, a potem jeszcze nad Morze Martwe, no i niestety już do lotniska, na lotnisko. Przerwa na kawkę. Wszyscy się na Iwonę dziwnie patrzą.
Ja nie rozumiem.
Bo jest w ogóle tak się mega w ogóle chłodno zrobiło, 6 stopni. Przedwczoraj było 30. Takie nagłe, nagłe ochłodzenie, ale ma być, to jest dopiero przed 9 rano. Poszliśmy sobie na kawkę, a ma być chyba 25 stopni potem, jak będziemy nad Morzem Martwym. Także mamy jeszcze trochę czasu. A powiem wam, że tak dziwnie smakuje ta kawa, jakbym z jakimś pieprzem. Pieprzem i z czym jeszcze?
Kardamonem.
I z kardamonem.
Bo
Znaczy nie wiem, jak smakuje kardamon.
No tak.
Aha, tak właśnie, to może to nie jest pieprz, tylko kardamon. Bo nie wiem, czy kiedykolwiek jadłem kardamon. A być może. Patrzcie, się tak zastanawiam, czy oni tutaj mieszkają. Chyba tak. Chyba sobie tutaj mieszkają.
Już kierownica.
To tam wcześniej były jakieś zwierzaki, tutaj aż tak nie widać. Ale normalnie jakieś chatki takie prowizoryczne, powiedzmy.
Gdzieś tam cały czas tutaj na polach są, więc wydaje mi się, że mieszkają. A my zmierzamy tutaj w kierunku Morza Martwego.
I was broken hearted, but you found me. Yeah, you found me. I was afraid to restart, but you made me see. Yeah, you made me see. What do I do when all I think about is you? You're in my mind, guess it's a sign we'll be alright. What do I say if you tell me you don't feel the same? You're in my heart, you're tearing me apart inside. I'm made up of pieces from the ones I've loved before. Maybe if I put them together, I could love you more, love you more.
Już dojechaliśmy w sumie na parking, na kanion. Teraz sobie przemierzamy. Patrzcie, jak tutaj mieszkają. Bo też czytałem właśnie, że to już jest prawdziwa taka beduińska. W sumie no nie wioska, tylko oni wypasają tutaj jakieś tam barany, kozy, owce. No, idziemy, zaraz będziemy sobie przechodzić. Idziemy sobie do kanionu Wadi. Zapomniałem nazwy. Wadi coś tam. Ale czuć tymi zwierzętami, nie? No, zaraz będziemy koło tych zagród tutaj przechodzili. Idziemy. Buty sobie przybrałem. Ja tylko z bagażem podręcznym, więc te buty chyba zostaną tutaj już po mnie w Jordanii. Na pamiątkę ktoś sobie będzie mógł wziąć. No, bo nie wyschną, a potem jeszcze do Morza Martwego. A patrzcie tutaj. Patrzcie, co tu się dzieje. Wszędzie, wszędzie zagrody z kozami. <laughs> Ale tutaj tego jest. No. Wszędzie, ale czuć normalnie te zwierzaki. No ale jak mam być nie czuć, jak tutaj tyle tych kóz jest. <laughs> Ile ważek, ile lata. A my idziemy tam. Do przodu. Przestraszyły się. Przestraszyły się ciebie. No, były kozy, a teraz są baranki. No i to <laughs> baranki jeden idzie tutaj.
A tam kozy, tutaj też barany. Ja sobie przypomniałem, jak się nazywa ten kanion: Wadi Numeira. Wadi Numeira w Jordanii. To jest dopiero początek, podobno tam po wejściu są dużo lepsze widoki. Ale raz, że on jest bezpłatny. Ale to tak nie o to też chodzi, no bo z mamą tutaj jesteśmy. <laughs> No i ona się boi mocno wody, więc nie będziemy wchodzić do tych głębszych kanionów, a tutaj jest tylko maksymalnie do kolan woda. Czy tutaj woda normalnie płynie i jest podobno mega ciepło, ale to się o tym przekonamy. Hello! Przekonamy się dopiero za jakiś czas. Hello! Widoki przynajmniej jak na początek od razu. To dosyć, dosyć zacne. Chociaż właśnie czytałem, że jest dosyć dużo syfu. Na początku tak było, ale teraz już w miarę luz. A tutaj już widoki, że to nie spadnie. Ogólnie to będę wam filmował widoki, no bo co tutaj mogę dzisiaj więcej gadać? Jak jest cały czas to samo, jest wspaniała panorama naprawdę. Ua! Tutaj to widok mega. Tutaj faktycznie jakiegoś Indiana Jonesa wygląda, jakby kręcili, nie? No, tutaj mega. Powiem wam, że jak idę, trochę mi to przypomina Petrę. <laughs> Jak się przychodzi koło tego kanionu. No, takie całkiem podobna. Całkiem podobny w sumie kanion.
No, ogólnie powiem wam, że kanion petarda i to za darmo, bo większość tutaj za te kaniony trzeba płacić, a ten jest totalnie darmowy. Jakiś tam mały parking jest, jak przechodziliśmy przez albo jestem trochę dalej, za tą zagrodą, powiedzmy, co były kozy, co tam Beduini kozy trzymają. A my sobie stanęliśmy przed, no bo wypożyczyliśmy takie auto, że nie za bardzo by mogło wjechać. Muszę uważać tutaj pod nogi. No a idzie się, powiem wam, petarda. Widoki pierwsza klasa, naprawdę. No a drugi plus to taki, że praktycznie nie ma tutaj ludzi. Dwójka przed nami, jakaś tam wycieczka włoska za nami i to chyba w sumie tyle. Nie wiem, dlaczego to jest takie mało popularne. Za Petrę trzeba było płacić 50 dinarów za wejście, czyli tam 300 chyba 20 zł. A tu jest od osoby, a tutaj jest za darmo. Całkowicie, z takimi widokami. No chyba dlatego, że woda płynie. A tak w ogóle to jesteśmy w depresji. To znaczy nie w takiej depresji emocjonalnej, ale w takiej bardziej geograficznej. Bo jesteśmy tak mniej więcej na poziomie Morza Martwego, czyli chyba 300 ileś tam metrów pod poziomem morza. No i jest tutaj 20 chyba 4 czy 25 stopni. <clears throat> A jak byliśmy jeszcze u góry, jechaliśmy w ogóle przez zajebiste góry, co tak jak widzieliście na filmie, które kojarzą mi się właśnie z jakimś Irakiem, chociaż złapało mi już izraelską sieć, więc po drugiej stronie Morza Martwego jest Izrael, Irak, no trochę dalej, chociaż też graniczy z Jordanią. Ale tak mi się właśnie z Irakiem skojarzyło, jak oglądam jakieś tam filmy, no jakieś tam filmy, powiedzmy wojenne, czy jakieś tam sensacyjne i tak dalej, które są rzekomo, nie wiem czy są naprawdę, może są w studiu kręcone, niektóre <laughs> sceny na pewno tak, ale kręcone w Iraku. No i właśnie dzisiaj przez takie góry tutaj podobne jechaliśmy. Powiem wam, że zajebiście to wygląda. A, no i nie skończyłem, <laughs> bo miałem powiedzieć o temperaturze. I u góry było 6 stopni, stamtąd co wyjeżdżaliśmy, 6 stopni. Mówię, kurde, straszne ochłodzenie, bo w nocy zmarzliśmy, bo się nie domykały okna <laughs> w tym hotelu, w którym spaliśmy. No i tak się baliśmy, że tutaj będzie mega zimno, a jest 25 stopni tutaj, więc no temperatura petarda. To akurat słońce w ogóle się przez ten kanion nie przedziera, ale 25 niby w cieniu pokazuje. W słońcu na pewno dużo, dużo lepiej.
A patrzcie, jak tu było, tutaj te skałki są powbijane kamienie, ale takie rzeczne. I to tak etapami było wypiętrzane. Właśnie nie wiem, czy to jest wypiętrzane do góry, czy odwrotnie, że schodziło cały czas, się powiększało tutaj na dół i coraz większy wąwóz się robił. Coraz większy kanion. Także dajcie znać. <laughs> Jak ktoś wie, niech da znać. Także co? W kanionie ogólnie widoki petarda. Super, są mega. Patrz. Ogólnie widoki zajebiste przez cały czas. Natomiast krajobraz jest praktycznie taki sam. Cały czas nic się nie zmienia. Wiadomo, tutaj więcej słońca, tutaj mniej słońca, bo nie wpada. Chociaż tu się akurat zmienił. <laughs> Tu akurat troszeczkę inaczej wygląda. Bo jest taki lejek zrobiony. O, teraz może będzie lepiej widać. Jest taki lejek zrobiony. No. Troszeczkę lepiej to wygląda. Natomiast generalnie krajobraz jest cały czas taki podobny. Czyli raz słońce wpada, raz go nie ma. Woda taka letnia, że tak powiem. Jest 25 stopni, więc woda jest tak odczucie chłodniejsze. Więc może ma z 20, może nie wiem. W każdym razie nie jest taka lodowata. Widoki cały czas, tak jak mówię, petarda. Ogólnie to ten kanion kojarzy mi się, chociaż nie byłem, z kanionem Antylopy w Stanach. To w ogóle tutaj w Jordanii nikt o nim nie wie, znaczy no, <laughs> nikt nie wie, no. Wiedzą, tylko gdzieś tam wyczytałem na internecie. Nie jest po prostu taki popularny, bardzo mało popularny. Wstęp jest darmowy. W ogóle nie ma w sensie jakiegoś tam ogrodzenia czy coś, po prostu się idzie, jest otwarte i tyle.
No i co? I tak jak mówię, tyle miejsc na świecie jest, o których się nie wie, a są takie naprawdę przepięknie z takimi krajobrazami. No mega, mega, mega. Aż się nie mogę normalnie napatrzeć. A najgorsze jest to, że o 21 dzisiaj mam samolot, a jest godzina 13. Lipa! Zaraz trzeba wracać.
Honey, that I hear you choking and swallowed your pain, and I'm sure you always try to make it everything right. Honey, you don't know how much I hope that is that experience never happened on you. They don't know how lovely you are, 'cause they're just funny people. You should never let those bastards bring you down. I saw you lying down here, crying out like a baby. It's so helpless, but I cannot do anything. I saw you lying down here, crying out like a baby. It's so helpless, but I cannot do anything. Honey, you're so very perfect for
My poszliśmy do knajpki. Ja tak się zastanawiam, <clears throat> co to jest. Tu widzę papryka, to jest chyba co, to jest ogórek czy... Ogórek kiszony chyba, nie? Jakiś tam sałatka, ale co to jest? To fioletowo, fioletowo, nie wiem. Mamy tradycyjną szarmę. Sobie wpieprzyliśmy, bo mieliśmy ochotę na kepsa, nie? Patrzcie, to są widoki. Także już nad Morze Martwe dotarliśmy. Jeszcze tylko teraz trzeba znaleźć plażę. Ale taką plażę, gdzie się będzie można wykąpać. W sensie wypłukać. Wykąpać w Morzu Martwym, a potem wypłukać, bo no będziemy potem cali z soli. Dobra, już jesteśmy tutaj nad Morzem Martwym. Idziemy się zanurzyć na szybko, bo Zły czas nam tutaj podało, bo złapaliśmy izraelską sieć. No i tam jest chyba godzina, tak mi się wydaje, bo cały czas w radiu od samochodu pokazywało 15:40, a nam na telefonach 14:40. Nie wiedzieliśmy dlaczego, tak? No ale teraz już rozkminiliśmy, że chyba w Izraelu jest przesunięcie tylko o godzinę względem nas, a w Jordanii tutaj 2 godzinki, więc chyba dlatego. Dobra, jeszcze takie krótkie info odnośnie Morza Martwego. A więc tak, nazwa wskazuje, że jest to Morze Martwe. To nie jest to morze, tylko jezioro. A z racji tego, że jest martwe, no to faktycznie nic w nim nie żyje, bo zasolenie wynosi niecałe 30%. Co jeszcze? Znajduje się w depresji 300, chyba 20 bodajże metrów, czyli morze znajduje się jakby 320 metrów pod poziomem morza. No i z bliska byłem w Morzu Martwym właśnie w Izraelu, ale to było kilka lat temu. Także pamiętam, że z bliska wygląda, jakby było w ogóle mega takie tłuste. Nie wolno wnosić ani żadnej biżuterii złotej na sobie mieć. Przepraszam, tylko można mieć złotą i to tej najwyższej próby. A nie wolno żadnej innej biżuterii mieć, ponieważ czarnieje. Powiedz, że zaraz zapłacimy, jak będziemy wracać. I co jeszcze? Aha, żadnych ran i tak dalej nie wolno mieć, bo jest zasolenie tak duże, że będzie was po prostu strasznie boleć i szczypać. No i mam nadzieję, że będziemy się za chwilę unosić. Nie da rady w nim utonąć, nawet jak ktoś nie umie pływać, to no, nie utoniecie, chociażbyście chcieli, bo będzie was za mocno wypierać do góry. Także my tutaj złazimy na dół. No i zaraz sami zobaczycie, że nie da rady w nim utonąć. Bo ja też jakimś super pływakiem nie jestem, a myślę, że nie utonę. No i dobra. Włazimy do Morza Martwego. Wcale aż takie ciepłe nie jest. No nie jest jakoś mega zimne, ale jest jak Bałtyk w Polsce w lato. <laughs> Także szału nie ma. Myślałem, że będzie dużo cieplejsze. No wchodzimy, może się uda zaraz poleżeć trochę na plecach.
Proszę się wypowiedzieć w tym momencie.
Dobra, ale fajnie. Leżę sobie tutaj. Jak czasami powieje, to tak chłodnawo, ale leżę sobie.
Trochę mnie spycha na brzeg.
No właśnie, spycha cię na brzeg.
<laughs> Próbuję, o właśnie, wstać. Najgorzej jest, słuchajcie, że chcecie wstać, a potem was tak po prostu wypiera, że nie da rady wstać. <laughs> Tak, ale zajebiste uczucie. No, ale słuchajcie, jest mega właśnie wyporność. I jak się tak chwilę postoi, to jest zajebiście. Wcale nie jest aż tak zimno. Jest mega cieplutko, fajnie. No ale tutaj nie powiem, bo zajebiste wrażenie robi. Popatrzcie, wszędzie jest sól i to jest takie bardzo ostre, to jak się dotknie. Ale tutaj zajebiście to wygląda. Normalnie woda jest taka błękitna, a tutaj jeszcze z racji tego, że jest sól, to jest takie białe i robi takie wrażenie jeszcze bardziej takiego lagunowego wybrzeża. A tutaj pierwszy raz w Jordanii widzę palmy. Takie w sensie tak bardzo dużo blisko siebie. Nie wiem, czy to należy do jakiegoś resortu. No i co, jeszcze takie info odnośnie Morza Martwego, że nie jest to takie morze, że tak powiem, do odpoczynku. No bo nie da rady się tutaj zbytnio pokąpać z racji właśnie tego zasolenia. To nie jest takie morze, żeby pluskać się w nim. Wchodzimy tylko tak naprawdę na chwilę i już trzeba za chwilę wychodzić. Ale fajnie wszystko to sobie przyjechać, przeżyć, zobaczyć. Natomiast no gdzieś tam, tak jak się wybieracie nieraz do Mielna, czy gdzieś do Egiptu, czy do Turcji, nieważne, poszaleć w morzu się pobawić, no to w Morzu Martwym, no niestety tego tak się tutaj nie pobawicie. Na chwilkę tak, no ale na jakieś takie dłuższe wakacje, to niestety nie. No a w ogóle ja już przebrany, czekam tylko na Iwonę. Woda tutaj jest tak mega słona, ma chyba tam 27% czy jakoś tak zasolenia. Nasz Bałtyk ma chyba 0,5, coś takiego zasolenia. No więc 60 razy, czy tam 50 razy tyle tutaj bardziej słona. Sama wypiera do góry. No i jest takie potem, takie się ma ręce, no na rękach najlepiej sprawdzić, czy w ogóle całą skórę, jakbyście się po prostu jakimś tłuszczem posmarowali, olejem. Dlatego potem są tutaj, zobaczcie, takie prysznice, za które oczywiście no, trzeba zapłacić. Change room, przebieralnie też tutaj są.
Prysznicę mi pan zawołał 3 dinary od osoby, czyli no 20 zł za to, że się można wykąpać. Powiedziałem, że mu tyle nie dam, że mogę dać 3 za naszą trójkę, 3. Pokręcił głową, no powiedziałem, że 5, to i tak jest mega dużo, bo pewnie podejrzewam, że za 3 by się zgodził, no ale nie chcieliśmy iść jacyś tam słoni do góry, bo ta sól potem zostawała i drapała i przeszkadzała. Także no trzeba się potem tutaj opłukać. Żadnego nie wzięliśmy do żelu do kąpieli ani nic, no ale chociaż samą wodą się opłukaliśmy i tak mam teraz takie strasznie suche te ręce. Ale no nie jestem przynajmniej taki od soli <clears throat> ubrudzony, jakbym tutaj się pokąpał. A my już uciekamy, bo w ogóle mi się przypomniało, że się nie odprawiłem, bo nie miałem tutaj w ogóle dostępu do internetu. I nie wiem, mam nadzieję, że zdążę się jeszcze odprawić. Gdzieś musimy jakąś knajpkę z Wi-Fi znaleźć. Na szybko się odprawimy, oddajemy auto na szybko i uciekamy. Niestety już trzeba będzie kończyć naszą przygodę z Jordanią. Dobra, i już niestety nasza przygoda z Jordanią dobiega końca. Już jesteśmy na lotnisku. A jeszcze przecież niedawno przylecieliśmy, już się cieszyłem, że zajebiście. No a trzeba wracać. No ale jak to mówiłem, wszystko co dobre szybko się kończy. Słuchajcie, jeszcze odnośnie wypożyczenia auta. Strasznie echo tutaj niesie i sam siebie słyszę. Jakbym słyszał się normalnie przez głośniki. Odnośnie wypożyczenia auta, to tutaj na dole będzie adres do wypożyczalni, bo no, taka ala powiedzmy prywatna wypożyczalnia, nie jest to jakaś wypożyczalnia typu tam sieciówka i tak dalej, tylko taka prywatna tutaj prowadzona powiedzmy przez lokalnego człowieczka. Płaciłem 28 dinarów za dzień, za wypożyczenie, ale z pełnym jakby ubezpieczeniem, że w razie gdyby odpukać coś się stało, no to nie będę ponosił żadnych kosztów. Przyjechali po nas tutaj na lotnisku, podjechaliśmy, umowę podpisaliśmy, wzięliśmy tak naprawdę auto i pojechaliśmy. Nic tam nie sprawdzali. Przeszedł gościu tak naprawdę potem teraz szybko zobaczyć, czy wszystko ok. Było wszystko ok. Tam wiadomo jakieś tam wcześniej jakieś tam wgniotki i tak dalej, sobie wszystko spisaliśmy. Nawet nie wiem, czy on to teraz sprawdza tak naprawdę. Nie było żadnego depozytu, nic nie płaciłem, więc to też jest fajne, żadnej tam blokady na karcie kredytowej i tak dalej. Co jeszcze? Auto 20 tysięcy przebiegu, Kia. Nawet nie pamiętam, co to za Kia była. W każdym bądź razie tam silnik chyba 1.0 był, bo więcej wyła niż jechała, no ale No takiej klasy sobie auto wzięliśmy, bo nie potrzebowaliśmy lepszego. Też mają jakieś tam Mercedesy, mają jakieś wielkie pick-upy. Zależy, wiadomo, co kto chce. My sobie tak budżetowo pojechaliśmy, bo i tak auto stało jeden dzień na parkingu, jak byliśmy na pustyni, na Wadi Rum, więc tak jak mówię, wszystko super, autka, nówki, wszystko zadbane, także śmiało mogę tą wypożyczalnię polecać. No a my się idziemy odprawiać, zdążyliśmy już na czas. No, także już jesteśmy po odprawie, idziemy na samolot. I tak jak mówiłem, nasza przygoda się kończy. Śmiało mogę polecić ten kierunek, Jordanię, przyjeżdżajcie. Jest do zwiedzenia naprawdę dużo rzeczy. Jest Petra, jest pustynia Wadi Rum, którą można sobie pozwiedzać. Jest Morze Martwe. Jest kanionów w sumie jest dużo do zwiedzenia z naprawdę przepięknymi widokami. A jak ktoś chce sobie jeszcze dłużej, kilka dni tutaj posiedzieć, to jest Agaba, czyli taka miejscowość mocno turystyczna z dostępem do Morza Czerwonego. No już tutaj bliżej Egiptu, praktycznie ja nie wiem, czy oni nie graniczą z Egiptem poprzez, nie wiem, czy lądowo też, czy morze, poprzez morze, nieważne. W każdym bądź razie można sobie tam odpocząć. Gdybym miał wybrać jakąś najlepszą rzecz tutaj w Jordanii, no to nie da się. Nie da się, bo każda rzecz, bo każde miejsce jakby jest inne. Inaczej całkowicie jest w Petrze, inaczej jest na pustyni, no wiadomo jak to pustynia. Inaczej wyglądają kaniony, także no ciężko to powiedzieć, inaczej jest na Morzu Martwym. Każdy dla siebie na pewno coś znajdzie. Natomiast bardzo, bardzo fajne miejsce, bardzo fajny kraj. Przemili naprawdę sympatyczni ludzie. Śmiało mogę tutaj polecić. No i polecam Jordanię, także przybywajcie. Dzięki za oglądanie. Pozdro.